Witam w moim programie Wieczne Kino, w którym cofamy się w czasie, zawsze o 100 lat, aby zasiąść w fotelu kinowym i sprawdzić, czym w tych odległych czasach fascynowali się ówcześni amatorzy dziesiątej muzy. Już wiemy, że w temacie wysokobudżetowego kina rozrywkowego Włosi nie mają sobie równych. W 1914 roku ponownie to udowadniają, tworząc Cabirię, prababkę wszystkich filmów przygodowych. Włoski reżyser Giovanni Pastrone realizuje monumentalne dzieło, rozmachem przyćmiewające wszystko, co do tej pory powstało. Akcja filmu rozgrywa się na dwóch płaszczyznach. W skali makro przedstawione są historyczne wydarzenia z II wojny punickiej, czyli starcie Hannibala z Rzymem około 200 lat przed naszą erą. To dało pretekst do ukazania scen masowych na czele z odtworzeniem słynnego przejścia wojsk kartagińskich przez Alpy. Druga płaszczyzna to skala mikro. W wydarzenia historyczne wplecione zostały fikcyjne losy tytułowej Cabirii, córki rzymskiego patrycjusza. Podczas wybuchu Etny dziewczynka zostaje porwana, a następnie sprzedana na targu niewolników w Kartaginie. Kupuje ją kapłan ze świątyni Molocha w celu złożenia w ofierze. W ostatniej chwili dziewczynka ratuje Rzymianin Fulwiusz wraz ze swoim potężnym niewolnikiem Maciste. Od tej pory losy trójki bohaterów będą się przeplatać na przestrzeni kolejnych 10 lat. Główną zaletą filmu jest jego strona techniczna. Monumentalne dekoracje, pełne przepychu kostiumy, tłumy statystów w scenach masowych. Wszystko pierwszorzędnie zrealizowane. Na dokładkę mamy nowatorskie zastosowanie ruchomej kamery, którą zamocowano na wózku, dzięki czemu powstał nowy styl realizacji ujęć, który przez kolejne dziesiątki lat określano jako ruch Cabirii. Warto wspomnieć, że za realizację zdjęć oraz efektów specjalnych odpowiada hiszpański pionier kinematografii Segundo de Chomón. Od 1903 roku tworzył on filmy trikowe, często porównywane z twórczością dużo popularniejszego Francuza Georgesa Mélièsa. Jednak obrazy realizowane przez Hiszpana, takie jak Nawiedzony dom, Zabawy diabła czy Elektryczny hotel, nie tylko dorównują, ale w moim odczuciu przewyższają pod względem jakości zastosowanych trików dokonania Francuza. W momencie, gdy od filmu zaczęto wymagać więcej niż tylko zmyślnych efektów wizualnych, Segundo stopniowo zaniechał produkcji własnych filmów i zajął się tym, co potrafi najlepiej, czyli tworzeniem zdjęć trikowych w obrazach innych twórców. To zaowocowało tak efektownymi scenami w Cabirii, jak wybuch wulkanu z towarzyszącym mu trzęsieniem ziemi, przerażającą scenę składania dzieci w ofierze w płonącym wnętrzu posągu Molocha, czy widowiskowemu ukazaniu spalenia rzymskiej floty. Ale przy Cabirii jednym tchem nie jest wymieniane nazwisko operatora, a reżysera Giovanni Pastrone. To nie jest zresztą dziwne, ponieważ Cabiria to praktycznie jego autorskie dzieło. To on wpadł na pomysł realizacji filmu historycznego, przeprowadził badania źródłowe, napisał scenariusz i zorganizował pieniądze na produkcję. Już samo dopięcie budżetu było nie lada wyczynem przy tak gigantycznym projekcie. A jak się on sprawił w roli reżysera?
Tu już jestem daleki od zachwytów. Praca reżysera ograniczyła się chyba jedynie do ogarnięcia całego tłumu statystów, żeby odpowiednio złapali się w kadrze. Narracja jest do bólu staroświecka. I to nie tylko z dzisiejszej perspektywy, co jest oczywiste, ale i w porównaniu z ówcześnie powstającymi filmami. Plansze z napisami zamiast wyświetlania dialogów wyjaśniają nam, co za chwilę się wydarzy. I całe szczęście, bo poszczególne sceny są tak zaaranżowane, że bez napisów nie mielibyśmy szans połapać się w wydarzeniach. Na domiar złego reżyser nie stara się budować nastroju, klimatu, dramaturgii i przez to wzbudzać w widzach jakieś emocje. Przez większość czasu mamy za to ciąg scen ilustracji przedstawiających wydarzenia, ale nie pozwalających zaangażować się w nie widzowi. Na szczęście jest kilka momentów odbiegających od tej reguły. Scena składania dzieci w ofierze podbudowana jest odpowiednim nastrojem i dramatyzmem, a następujący po niej ratunek Cabirii i ucieczka przed tłumem wyznawców zrealizowana jest dynamicznie i widowiskowo. Pomimo ewidentnych mankamentów i mojego marudzenia, film ten jak najbardziej wart jest obejrzenia. Akcja jest wartka i wielowątkowa. Warstwa przygodowa, czyli perypetie Fulwiusza, dzielnego wybawcy Cabirii, poprowadzona jest przejrzyście i ogląda się całkiem przyjemnie. Poza tym monumentalna strona wizualna dominuje nad innymi aspektami filmu i szczególnie przy pierwszym seansie przysłania praktycznie wszystkie wady. Jest to już ostatni z wielkich włoskich filmów kostiumowych. Kres ich dominacji na tym polu przynosi wybuch Wielkiej Wojny. Ale że przyroda nie znosi pustki, pałeczkę od Włochów przejmuje Hollywood, a na efekty tej zmiany nie będziemy musieli długo czekać.